Wraz z początkiem sezonu rowerowego ruszyły kampanie promujące zdrowy styl życia i korzystanie z ekologicznych środków transportu. Niedawno mówiliśmy o rowerowym maju w szkołach gminy Brwinów. Także w Pruszkowie trwa rowerowa rywalizacja.
Pruszków przystąpił do ogólnopolskiej akcji Rowerowa Stolica Polski. Akcja trwa od 21 marca do 21 maja, natomiast o puchar będziemy walczyć do końca czerwca. Wszystkie szczegóły znajdziecie Państwo na stronie www.pruszkow.pl. Co warto zaznaczyć, biorąc udział w tej akcji, możemy także pomóc obywatelom Ukrainy, a mianowicie te nasze kilometry będą podwajane do 8 maja bieżącego roku. Od 21 marca do chwili obecnej Pruszków przejechał już prawie 10 tysięcy kilometrów. Zrobiliśmy już ponad, może nie zrobiliśmy, ale straciliśmy już ponad 450 tysięcy kalorii. Każdy może się dołączyć w dowolnym momencie. Zachęcam bardzo serdecznie. Wystarczy pobrać aplikację, którą znajdziecie Państwo na stronie, o której wspomniałem. A tak czy inaczej chciałbym także zachęcić, poza tą rywalizacją, w której uczestniczymy, do korzystania z naszego pruszkowskiego roweru miejskiego. Pierwsze 20 minut jest zupełnie darmowe. Co warto zaznaczyć, nasze statystyki pokazują, że najczęściej rowery są wykorzystywane w granicach właśnie 18 minut, dlatego jest to spory bonus i ukłon w stosunku do mieszkańców naszego miasta. W tym sezonie nasi mieszkańcy będą dysponowali 12 stacjami miejskimi i dwoma partnerskimi na terenie MLP, czyli w sumie 14 stacji, 90 rowerów do dyspozycji. Zachęcam do korzystania.
Dzięki dużej dostępności rowerów miejskich nawet osoby nieposiadające własnego sprzętu mogą się pokusić o zmianę nawyków. Przy siedzącym trybie życia, jaki obecnie często prowadzimy, regularny dojazd rowerem do i z pracy może mieć zbawienny wpływ na nasze zdrowie. Aby bezpiecznie rozpocząć sezon, warto pamiętać o kilku kwestiach.
Przede wszystkim na początku dobrze jest sprawdzić, czy rower działa. Można go oddać do jednego z tutejszych serwisów, ewentualnie sprawdzić samemu, czy koła są napompowane, czy hamulce działają. Dość krótki serwis.
A jeśli chodzi o przygotowanie fizyczne?
Jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne, pod względem kontuzji dobrze jest się rozgrzać przed rowerem. 10 minut biegu, marszu, jakiegoś rozciągania. I dobrze jest przede wszystkim obserwować swój organizm, czyli Jakby to rzec, w momencie, kiedy coś nas boli, to jednak mimo wszystko słuchać swojego organizmu i zaprzestawać.
Jakie części ciała są najbardziej narażone na kontuzję? Na przykład kolana czy inne partie?
Kolana. Ważne jest, żeby ich nie przewiać. Wstrzymujemy się z jazdą na krótko, jeżeli nie jest zbyt ciepło, tak jak na przykład dzisiaj. Dobrze jest też ochronić ręce w wypadku ewentualnego upadku, żeby po prostu jakoś ochronić te części, żeby nie uległy skaleczeniu bądź stłuczeniu.
Jeżeli nie jesteśmy profesjonalnymi kolarzami, jak długie na początku wycieczki rowerowe sobie robić, żeby nie przedobrzyć?
Tutaj najlepiej tak samo posłuchać siebie, szczerze powiedziawszy. Można zacząć od 10 km, rundka do Brwinowa i z powrotem na przykład pozwoli nam sprawdzić, czy czujemy się na siłach pojechać gdzieś dalej. Przepisy są jasne. W momencie, kiedy mamy koło jezdni wyznaczoną ścieżkę rowerową, w dużym uproszczeniu oczywiście, poruszamy się tą ścieżką rowerową, zarówno dla naszego bezpieczeństwa, jak i żeby nie zarobić stówki bądź dwóch mandatu. Jeżeli mamy jezdnię, a nie mamy ścieżki rowerowej, mamy obowiązek poruszania się jezdnią. Też oczywiście z grubsza, bo chodnik jest dozwolony wtedy, jeżeli na przykład jedziemy z dzieckiem lat 10.
Jeszcze słowo na temat kasków. Czy są obowiązkowe, czy nie? Czy warto je nosić?
Kaski nie są obowiązkowe, aczkolwiek warto je nosić. Pół roku temu miałem właśnie wypadek z samochodem i ten kask sporo pomógł. Jeżeli dojdzie do jakiegoś zdarzenia bądź wypadku, zalecana jest zmiana kasku, nawet jeżeli nie upadło się na głowę. Związane to jest z mikrouszkodzeniami, które mogły tam się pojawić. Ostatnio powstała grupka na Facebooku, Pruszkowska Inkluzywna Grupa Szosowa. Zachęcam do obserwowania, w której niezależnie od tego, jaką masz kondycję, jaki masz rower, jakie średnie prędkości rozwijasz, możesz umówić się z innymi, wymienić wiedzę, spostrzeżenia, uwagi, bądź po prostu zapytać, jeżeli coś cię martwi albo coś cię ciekawi.
Warto sobie uświadomić, że do polepszenia naszej kondycji i samopoczucia wcale nie są potrzebne mordercze treningi. Wystarczy ruszać się lekko, ale regularnie.